Dowódcy, zaczerpnijcie świeżego powietrza! To spokojne miejsce idealnie nadaje się na łowienie ryb. Tym razem zdobycze Prime Gaming nawiązują do wędkarstwa. Ale nie martwcie się, nie tkwi w nim żaden haczyk. Przygotujcie się na dużą zdobycz. Tylko spójrzcie na to, co można zrobić z łupami z tego miesiąca. Mając te pojazdy u boku i z odpowiednią taktyką, poczujecie, że macie żyłkę do wygrywania. Tak wielkich okazów nie można spławić. Jak zwykle możecie wybrać 2 z 6 opcji. To jednak nie wszystko. Duża zdobycz to wspaniała okazja. Można zdobyć też zestaw wędkarskich elementów do personalizacji, rybny medal, 10 misji z mnożnikiem razy 5 do doświadczenia po wygranej, nowy zestaw misji bitewnych i nagród, kolekcję materiałów eksploatacyjnych premium i dzień konta premium World of Tanks. Strona World of Tanks w serwisie Prime Gaming. Powiążcie swoje konta Amazon i World of Tanks, a potem kliknijcie przycisk Zezwól, aby skorzystać z oferty. Tak po prostu. A teraz ruszajmy po wasze łupy. Jesteście już w grze? Wyjdźcie i zalogujcie się ponownie. Więcej informacji znajdziecie na oficjalnej stronie. Oby łupy w tym miesiącu przypadły wam do gustu. Powodzenia, wędkarze! To znaczy dowódcy!